Małe pizze to więcej niż jedna duża? Pomyśl jeszcze raz. Więc tak, obliczmy powierzchnię tej pizzy. Ona ma średnicę trzydzieści, czyli promień wynosi piętnaście. Więc pole tej pizzy to jest pi r kwadrat, czyli pi piętnaście do drugiej, czyli mamy dwieście dwadzieścia pięć pi. A ile ma jedna taka mała? Promień dziesięć, bo pamiętajcie, średnica to dwa promienie. Czyli mamy pi r kwadrat, czyli pi razy dziesięć do drugiej i otrzymujemy, że to jest sto pi, czyli dwie pizze mają dwieście pi. Tu jest dwieście, tu jest dwieście dwadzieścia pięć, no jak nic. Bardziej się opłaca kupić jedną dużą pizzę niż dwie małe. A jak ty myślałaś, jak ty myślałeś?